Musimy podkreślić to, że otyłość jest chorobą przewlekłą. To nie jest defekt kosmetyczny, to nie jest jakieś tam zaburzenie takie, że wyglądamy tylko źle. To jest poważna choroba metaboliczna, która wiedzie do ponad 200 innych chorób. W związku z tym leczenie jest przewlekłe i nasze zmiany w stylu życia muszą być na zawsze, muszą być trwałe. Także musimy tutaj odróżnić odchudzanie od leczenia otyłości, bo często te dwie rzeczy są mylone. Odchudzanie to jest właśnie postrzeganie choroby otyłościowej wyłącznie jako defektu kosmetycznego i jest nastawione na szybki, spektakularny efekt, tak? Czyli chcemy zmniejszyć swoją masę ciała na wesele, na wakacje, na Sylwestra. Fakt, że może czasem być to też takim zaczątkiem naszej zmiany dużej, ale często niestety odchudzanie kończy się za te kilka tygodni czy kilkanaście, natomiast leczenie choroby otyłościowej to jest proces przewlekły, to jest zmiana powolna, to jest właśnie chodzi o to, żeby nasze zmiany, to my często mówimy, że to nie jest sprint, tylko maraton, więc nasze zmiany muszą być powolne, bo muszą być trwałe. I wtedy dopiero mamy szansę na wejście na szczyt, na osiągnięcie naszego celu, którym będzie nasze zdrowie, czyli redukcja masy ciała połączona jednocześnie ze zmniejszeniem ryzyka powikłań otyłości, z wyrównaniem zaburzeń metabolicznych i z lepszą jakością życia.
Tak, to jest zdecydowanie ważne, że to jest coś więcej niż tylko właśnie ten efekt kosmetyczny, o którym Pani mówi. To jest bardzo ważne. Mhm.
Musimy pamiętać o tym, że terapia otyłości jest skupiona na kilku filarach, więc nie jest to wyłącznie leczenie, tak jak niektórzy oczekują. Nie mamy leku cudownego i sama o tym jeszcze będziemy mówić dalej. Sama farmakoterapia nie wystarczy, ona też nam nie zastąpi zmiany stylu życia, więc mamy 4 filary leczenia otyłości. Pierwsze to jest zrównoważony poziom podaży kalorii, czyli odpowiednie odżywianie. Drugie to jest zrównoważony wysiłek, wsparcie psychologiczne, bardzo ważne. I kolejny etap, ten czwarty filar, to jest farmakoterapia bądź też chirurgia bariatryczna. To już zależy od stopnia zaawansowania otyłości, od chorób towarzyszących. No, każdy pacjent musi mieć terapię skrojoną na miarę, więc tutaj mamy bardzo dużą indywidualizację. Także to jest niezmiennie Ważne, że terapia otyłości to nie jest tylko farmakoterapia, tylko to jest trwała zmiana nawyków plus ewentualnie wsparcie poprzez farmakoterapię czy chirurgię bariatryczną. Dzięki temu, że zredukujemy masę ciała, tak jak powiedziałam wcześniej, odczujemy długotrwałe korzyści, więc mamy wtedy mniejsze ryzyko zachorowania na cukrzycę typu drugiego, bądź też jeżeli już chorujemy na cukrzycę typu drugiego, to zdecydowanie lepsze wyrównanie glikemii. Mamy mniejsze ryzyko śmiertelności z powodu chorób sercowo-naczyniowych, czyli z powodu zawału czy udaru. Mamy zmniejszone ryzyko pojawienia się stłuszczenia wątroby, tego zależnego od zaburzeń metabolicznych. Mamy mniejsze bóle związane z mięśniami czy ze stawami, bo też są one mniej obciążone. Mamy poprawę zdrowia psychicznego. Mamy lepszą jakość życia dzięki temu. Także to jest niezmiennie bardzo ważne.